Ten film powstał dzięki wsparciu naszych patronów na Patronite i YouTube. Dziękujemy! Halo, halo, cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym materiale na naszym kanale. Dowozimy poranną prognozę pogody, chociaż jestem totalnie zmęczony po tym wczorajszym wyjeździe, ale było warto, pogadamy o tym za chwilę. Moi drodzy, wczorajszy dzień przyniósł kolejne bardzo niebezpieczne burze i choć mogłoby się wydawać, że ten układ burzowy bądź te układy burzowe były słabsze niż wstępnie zakładano, to lokalnie naprawdę było niebezpieczne. Jak donoszą lasy państwowe, w okolicach Piły i w Pile po nawałnicy las wyglądał tak. Zobaczcie. Mamy idealnie widoczny prąd wstępujący, który praktycznie docisnął te drzewa do ziemi, powodując ich zniszczenie, ich połamanie. Niestety takich miejsc wczoraj w Polsce było więcej. Potencjał burzowy był bardzo duży, czego też osoby, które oglądały nasze live'y, były świadkami. Tu mamy województwo łódzkie, jedna z superkomórek burzowych, którą też obserwowaliśmy, przyniosła grad o no, całkiem dużej średnicy, dwóch do dwóch i pół centymetrów. Niestety ten grad padał w wielu miejscach, oczywiście punktowo, ale jednak, więc lokalnie naprawdę było groźnie. A tutaj już szkody wiatrowe, które wystąpiły na trasie Kędzierzyn-Koźle, znaczy tutaj wystąpiły w Kędzierzynie-Koźlu. Niestety samochód został przygnieciony przez drzewo. Z tego co wiemy, nic się nikomu nie stało. To jest bardzo istotna rzecz, żeby przed takimi burzami, po to też są alerty, żeby po prostu przeparkować auto w miarę możliwości tam, gdzie no, drzewo nie spadnie, nie zniszczy. Właśnie po to one są, więc no, tutaj trzeba też na to zwrócić uwagę. Ja natomiast przechodzę dalej i mamy tutaj jeszcze droga między Wałczem a Piłą i po prostu no, masakra, jeśli chodzi o drzewa. Lokalnie naprawdę, tak jak wspominałem, było bardzo groźno. Burze przede wszystkim występowały w pasie od województw już zachodnich, czyli tutaj od Wielkopolski i od wschodu województwa dolnośląskiego i ich największe apogeum, największa siła była do Polski centralnej. Potem już zaczynały one nam zdecydowanie słabnąć. Bardzo mocno tutaj też oberwały Czechy, szczególnie po stronie czeskiej gór bardzo duża też ilość opadów wystąpiła. Do nas już te burze raczej weszły w takim słabszym trybie, w takim słab-, o takiej już te słabszej sile w godzinach wieczornych i nocnych. Co dzisiaj w pogodzie? Ano dzisiaj w pogodzie już nad Polską front atmosferyczny niż oddala się powoli w kierunku północno-wschodnim, więc te mm, ruchy powietrza, które sprzyjają tworzeniu się niebezpiecznym burzom, będą już dzisiaj zdecydowanie słabsze, co nie znaczy, że będzie w całym kraju spokojnie, bo niestety nie będzie. Na tą chwilę w tym momencie w wielu miejscach Polski zachmurzenie, Polska północno-zachodnia trochę więcej przejaśnień, od Polski północno-wschodniej po centralną, południowo-zachodnią zachmurzenie duże do całkowitego w Polsce południowo-wschodniej jeszcze bez większych chmur. No i cóż, mamy tu na tę chwilę już w godzinach porannych widoczne niejako wtórne układy konwekcyjne, które tworzą się już za frontem atmosferycznym, bo cały czas trwa wypieranie tej ciepłej masy powietrza. Jak tutaj sobie byśmy przyłożyli linijkę, to widzimy, że aż tutaj dotąd mamy taką linię. To jest taki niejako wtórny front atmosferyczny. Oczywiście opady są nawalne, ale krótkie. Jeżeli będą padały wyładowania, to tylko chwilowe. Może być lokalnie malowniczo. I to tak naprawdę wszystko. No ale sprawdźmy. Poniedziałek niż Janiel, który przyniósł nam właśnie ten front atmosferyczny, szybko przemieści się w kierunku już Finlandii, a więc zatoka niskiego ciśnienia wraz z frontami atmosferycznymi będzie oddalała się powoli od naszych granic, a od zachodu będzie tutaj zbliżał się wyż. Może inaczej, zbliżało się pole pole podwyższonego ciśnienia związanego z tym już praktycznie stałym wyżem nad Azorami i tutaj gdzieś się urodzą prawdopodobnie nowe wyże. Temperatury już dzisiaj zdecydowanie niższe, trwa wypieranie tej gorącej masy powietrza. Ta gorąca masa powietrza znajduje się nad naszymi wschodnimi sąsiadami, nad zachodnią Rosją, a do nas już napływa zdecydowanie chłodniejsze powietrze. Dzisiejszy dzień stoi pod znakiem burz w Polsce południowo-wschodniej, województwo lubelskie, województwo podkarpackie z burzami, przy czym najsilniejsze burze, jeżeli będą powstawały, to w godzinach popołudniowych i to szybko zacznie uciekać w kierunku Ukrainy i w kierunku Białorusi. Apogeum niebezpiecznych burz będzie już poza naszymi granicami kraju i to jest jeden pas burz. Drugi pas burz jest w Polsce zachodniej. Są to burze wewnątrzmasowe związane z tą chłodniejszą masą powietrza. One powinny być już zdecydowanie, zdecydowanie słabsze. Tak jak wspominałem, w Polsce południowo-wschodniej jeszcze dziś te burze mogą być silniejsze, aczkolwiek one w pierwszej fazie dosyć szybko będą rosły do formy być może nawet superkomórek burzowych, ale one też szybko będą łączyły się w klaster burzowy i uciekały poza naszą wschodnią granicę. Głównym zagrożeniem będą nadal intensywne, nawalne opady deszczu, szczególnie w województwie lubelskim, w województwie podkarpackim, Tam wskaźnik P W A T będzie bardzo wysoki, do pięćdziesięciu, czterdziestu ośmiu, pięćdziesięciu milimetrów w słupie wody. No i w tej pierwszej fazie, szczególnie na wschodzie województwa podkarpackiego i na południu województwa podkarpackiego, szansa na utworzenie się niebezpiecznych superkomórek będzie największa, chociaż to wszystko zostanie dosyć szybko wypchnięte poza nasze granice, tak samo jak energia potencjalna dostępna drogą konwekcji, która jeszcze może osiągnąć lokalnie tysiąc pięćset do tysiąca sześciuset dżuli na kilogram, no ale znów to szybko zostanie wyparte. Jeśli chodzi o grad, tam gdzie będą pojawiały się superkomórki burzowe, więc znów województwo podkarpackie, południe, wschód województwa podkarpackiego, tutaj grad może spaść większy, do trzech do trzech i pół centymetrów, szczególnie między godziną czternastą, trzynastą, czternastą, a szesnastą, siedemnastą i na to musicie na tym obszarze zwrócić uwagę. Natomiast im dalej na północny zachód, tym jeżeli grad będzie padał, to będzie mniejszy. W związku z tym sieć obserwatorów burz wydała prognozę burzową, no i tutaj średnie zagrożenie burzowe jest właśnie dla tego ogonka Polski, właśnie dla Bieszczad, dla południa województwa podkarpackiego, właśnie z powodu tych superkomórek burzowych, które mogą się utworzyć i mogą dać ten grad. Polska, Polska wschodnia, tutaj jeszcze odsuwający się front atmosferyczny i burze za nim mogą występować, ale już powinny być zdecydowanie słabsze. Polska zachodnia, tu już burze wewnątrzmasowe związane z tą chłodną masą powietrza, no i najmniejsze szanse burze, na burze to jest o, w Polsce centralnej, w tym pasie centralnym. Dzisiaj szczególnie w górach lokalnie może być niebezpiecznie, dlatego ja osobiście zalecam aplikację, dzięki której możecie sprawdzać, gdzie są burze. Ze swojej strony polecam aplikację Monitor Burz, którą możecie śmiało pobierać sobie na telefon, na Apple'a bądź na, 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 na Androida. Jeśli chodzi o temperatury, dziś najcieplej w Polsce południowo-wschodniej, czyli tutaj, gdzie jeszcze ten front atmosferyczny będzie, tam do dwudziestu ośmiu stopni Celsjusza. Na zachodzie już zdecydowanie chłodniej, tam szesnaście osiemnaście stopni Celsjusza. No i generalnie wygląda to tak, że to ciepłe powietrze będzie uciekało w kierunku wschodnim, no i lokalnie będzie silniej wiało, szczególnie właśnie w Polsce wschodniej oraz w Polsce zachodniej do czterdziestu kilometrów na godzinę. Już poza naszymi granicami kraju nad Ukrainą mogą utworzyć się układy burzowe, które częściowo mogą zahaczyć nasze południowo-wschodnie rubieże Polski. Tam porywy wiatru do sześćdziesięciu siedemdziesięciu, lokalnie osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Natomiast na zachodzie mogą tworzyć się słabe układy liniowe z porywami wiatru do sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Kolejne dni ochłodzenie, odpoczywamy od upału prawdopodobnie do szóstego bądź siódmego czerwca. Temperatury maksymalne w dzień dwadzieścia jeden do dwudziestu dwóch stopni Celsjusza, w nocy spadające do piętnastu bądź czternastu stopni Celsjusza. Przyszły weekend to wzrost temperatur, prawdopodobnie znów pojawią się na chwilę upały, które zostaną znów wyparte przez chłodną masę powietrza, więc znów będą burze i co? I znów będziemy w terenie, będziemy nadawać dla Was, będziemy ryzykować dla Was po to, żebyście wy wiedzieli, co się dzieje w pogodzie. No i tu szybkie moje podsumowanie dnia wczorajszego. Wczoraj oczywiście wyjechaliśmy w godzinach południowych, żeby zobaczyć, jak wygląda sytuacja tam, gdzie jest najbardziej niebezpiecznie. Oczywiście Passatem, który jest niezawodny. Na początku skierowaliśmy się z Łomży w kierunku Płocka, następnie w kierunku województwa wielkopolskiego, to tam przechwyciliśmy superkomórkę burzową, która potem dosyć szybko połączyła się z układem burzowym. To możecie znaleźć na jednym z naszych ostatnich live'ów z tą miniaturą. Tam również pobiliśmy rekord, o którym za chwilę. Następnie skierowaliśmy się w kierunku Łodzi, przecinając tą strefę z tymi superkomórkami burzowymi, ażeby zobaczyć, co tam się dzieje. Zanotowaliśmy porywy wiatru do stu kilometrów na godzinę, nawalne opady deszczu, opady drobnego gradu. Tam, gdzie byliśmy, silny grad nie padał, ale mamy informację, że gdzieś w okolicach spadł grad do dwóch bądź trzech centymetrów, ale to trzeba sprawdzić na radarach. Następnie skierowaliśmy się w kierunku Częstochowy, aby przechwycić kolejną superkomórkę burzową, która też dokonała podziału, ale mimo wszystko nadal była piękna, wyglądała jak typowy amerykański mothership. Tutaj jest to zdjęcie, drugi live z dnia wczorajszego również jest zapisany, również możecie go sobie obejrzeć, więc no, działo się naprawdę dużo. Potem z tą burzą powrót aż do Warszawy. Cały czas nadawaliśmy na żywo. Moi drodzy, wczoraj pobiliśmy kolejny rekord. Tworzy się historia na polskim YouTubie, bez dwóch zdań. Jesteśmy jedynym tak dużym kanałem meteorologicznym na polskim YouTubie, który podczas wczorajszego live'a zebrał jednocześnie tysiąc osiemset pięćdziesiąt siedem widzów. Jednocześnie tysiąc osiemset pięćdziesiąt siedem widzów. To się nie zdarzyło, ale to upewnia nas w tym, że robimy naprawdę coś dużego i robimy coś, co jest Wam naprawdę potrzebne. Co więcej, wszyscy z Was byli bardzo, że tak powiem, aktywni w komentarzach, na czacie, wiadomości i reakcji na czacie. Prawie trzy tysiące podczas tego live'a, prawie trzy tysiące reakcji. Naprawdę jesteście fantastyczną drużyną, z którym, z którą możemy polować na, na te burze. Moi drodzy, jakie plany teraz w tygodniu? W tygodniu będziemy pracować nad poprawą sygnału, więc prawdopodobnie sprzętowo coś zamontujemy, ażeby nie tracić tak zasięgu, bo wjeżdża się w różne miejsca i jednak Polska nie jest idealnym miejscem, gdzie mamy wszędzie zasięg. Dodatkowo będziemy pracowali nad wzmocnieniem szyb w aucie właśnie, żeby nie bać się tych intensywnych opadów dużego gradu, więc być może tutaj pomyślimy o kratownicach. No i oczywiście wstępnie przygotowujemy się do wyjazdu na Bałkany, które będą po sezonie burzowym w Polsce, tak żeby Wam też relacjonować grube tematy poza granicą, kiedy ta wymiana mas powietrza jesienna będzie silna również w Europie Południowej i tam naprawdę potrafi być wtedy groźnie. Będę dawał Wam znać w przyszłości, jak będzie wyglądała sytuacja. Kolejne wyjazdy prawdopodobnie w weekend. Ja z tej strony dziękuję Wam za to, że byliście wczoraj ze mną.
Idę dalej odpoczywać. Pozdrawiam. Cześć.